Witajcie kochani. W dzisiejszym krótkim odcinku, naprawdę króciutkim, pokażę Wam, jak dodać taką krateczkę pełną na początku tutaj naszej robótki i na końcu naszej robótki. Zaczniemy od wykonania 6 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, 4, 5 i 6. Odwracamy naszą robótkę. Było tak, odwracamy ją tak, w taki sposób, że po prawej tutaj stronie mamy ten łańcuszek. Nie po lewej, tylko po prawej. Teraz nawiniemy nitkę na szydełko i wbijamy się w czwarte bądź w piąte oczko tutaj od naszego szydełka. W poprzednim filmie filetowe serduszko wbijałam się w czwarte oczko, lecz wydaje mi się, że tutaj w piąte oczko będzie to wyglądało zdecydowanie lepiej, więc wbijemy się w piąte oczko od szydełka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wbijamy się, wyciągamy naszą nitkę przez dwa i przez dwa i powstał słupek. Teraz nawijamy nitkę na szydełko i wbijamy się tutaj w kolejne tutaj oczko naszego łańcuszka, który zrobiliśmy. I robimy słupek. I słupek tutaj nad tym słupkiem. I jest krateczka pełna na początku rzędu dodana. Robiliśmy 6 oczek łańcuszka, wbiliśmy się w piąte oczko od szydełka, robiąc słupek, słupek, słupek i słupek nad słupkiem. Czyli mamy tutaj 4 słupki razem. Dojadę tutaj do końca i pokażę, jak dodać tutaj kratkę pełną na końcu naszego rzędu. Jestem przy końcu naszego rzędu i teraz, by dodać pełną krateczkę, nawijam nitkę 2 razy na szydełko i wbijam się w to samo miejsce, w którym powstał tutaj ten słupek. W to samo miejsce, czyli tutaj. Przeciągam niteczkę przez 2, przez 2, oj, i przez 2.
Teraz zaznaczę Wam tutaj może taką czerwoną nitką, żebyście dalej wiedzieli, jak to wykonywać. Zaraz do Was wracam. Zaznaczyłam niteczką i teraz zobaczcie dokładnie. W tym słupku, który teraz powstał, na dole są takie dwie niteczki tutaj. Takie dwie niteczki mamy. O, dwie niteczki. I pod te dwie niteczki tutaj na dole zrobimy sobie kolejny słupek. Czyli nawijamy nitkę dwa razy na szydełko i wbijamy się pod te dwie niteczki tego tutaj słupeczka na dole. Pod te dwie niteczki. I znowu przez dwa, przez dwa i przez dwa. I teraz w tym słupku, który teraz znowu zrobiliśmy, też na dole są takie dwie niteczki. Tutaj. Raz i dwa. Dwie niteczki są na dole tutaj. I znowu pod te dwie niteczki tego słupka, który teraz powstał, zrobimy następny słupek. Nawijamy nitkę dwa razy na szydełko i na dole tutaj pod te dwie niteczki się wbijamy i robimy słupek, czyli przez dwa, przez dwa i przez dwa i krateczka gotowa. Jeszcze taka krótka informacja. Ja robię, właśnie tutaj pokazałam Wam, zwykłymi słupeczkami, ale są osoby, które robią również słupkami patentowymi. Słupki patentowe pokażę Wam może w kolejnym odcineczku, takim króciutkim, jak nimi się robi, bo niektórzy może będą woleli właśnie tamtymi robić, a nie tymi zwykłymi. Niby jest też jakaś różnica w tych robótkach, ale to zobaczymy się już innym razem. Subskrybujcie mój kanał, dajcie komentarze. Oczywiście postaram się nagrać dla Was znowu coś jak najszybciej i mam nadzieję, że będziecie ze mną na dłużej. Pozdrawiam!